że... Jakie kocypoły?
Ale patrz, bo ubierasz... No,
Ale ja nie miałem u niej organizacji wtedy, rozumiesz? Ja byłem zwykłym pracownikiem w Czerwonych. No na początku to byłem u nich jako zwykły kurwa ten, jako zwykły, wiesz, zbieracz. To ja tak to sam... No teraz byłem, no... Ten Ewald to może potwierdzić, bo ja wtedy jak zaczynaliśmy, to ja z nim zaczynałem, to my byliśmy jako zwykli pracownicy i Ewald to potwierdzi. I ja powiedziałem, że po prostu u nich byłem, no bo co miałem powiedzieć, że pracownikiem byłem, rozumiesz? Znaczy, no bo ja sobie tak to, wiesz, powiedziałem, że byłem u nich, że wiesz, że po prostu byłem w Czerwonych jako pracownik. Ewald to potwierdzi, bo ze mną wtedy tam był. No i odeszliśmy od nich i pracowaliśmy dla czerwonych, a ci dla czarnych, sorry. No ja cię rozumiem, o co chodzi, więc ja zawsze mogę, wiesz, ja teraz chciałem... Ja z Eduardo mówiłem i Eduardo powiedział, że musi z chłopakami pogadać, wiesz, przedyskutować to i wiesz, o co chodzi. Więc ja na razie jestem, tak jakby, wiesz, brązowych teraz, jestem zwykłym pracownikiem i ja zbieram Eduardowi koki i wiesz, o co chodzi. Już mu zapłaciłem jakąś część pieniędzy, rozumiesz, o co chodzi? Bo on powiedział, że muszę mu dać całość, żeby potem się z wami podzielić, rozumiesz, o co chodzi? A na dzień, po prostu ja Eduardowi to chyba już też gadałem, rozumiesz, to jest taki fuj zamieszany, no wiem, sam zjebałem, bo to, no ta.
no w chuj zamieszany.
Ja tam najlepiej, <coughs> jak po prostu bym odszedł od tych czerwonych, żeby nie mieć tej szafki i po prostu, wiesz, ktoś mi będzie to przerabiać, rozumiesz? Bo to jest taka zamieszanie i przez to jest taka kurwa zaistniała sytuacja, jaka jest.
No bo wiesz, najpierw mówisz, że szafkę masz u czerwonych, wozisz się na niebiesko, nie? To my już nie wiemy, co mamy robić. Tak samo kurwa z Lukasem gadałem mailowo, bo on dopiero wczoraj strasznie późno był na wyspie. I kurwa też nie wiemy, co robić, no bo teraz mówisz, że czekasz, aż niebiescy cię przyjmą, a jakiś czas temu kurwa mówisz, że chcesz do nas.
A ja wiem,
I co ja mam teraz powiedzieć Lukasowi?
ale mordziu, bo ja czekam cały czas, a wczoraj przecież, nie, szef wtedy był. I ja miałem pogadankę z Eduardo.
No bez kitu zdecyduj się, zostań przy jednej ekipie i tyle, no.
To by było najlepsze.
No ta, ja wiem, ja wczoraj z Eduardo mówiłem i szef też wtedy był i to słyszał. No no właśnie ja o to już Eduardowi wczoraj powiedziałem, żeby dał sobie spokój, że po prostu, wiesz, odejdę od was, nie będę już waszym pracownikiem, tylko po prostu do hajzerków wejdę.
Do kajzerek.
I
Nie ma hajzerek.
No właśnie wiesz, no teraz musi się po prostu, wiesz, pogadać tak na grubo z szefem i z duchem.
To ty
Ty, bo to teraz wygląda tak.
No ja. ja.
On jest z czerwonych, buja się z nami, jak chce dołączyć do was.
Ta, czyli tak jakby kurwa trzy ekipy obraca, nie?
Tak, bez kitu.
Na moje.
No Eduardo mi tak samo powiedział, bo wy tam macie bardzo dużo osób.
No właśnie, że cię wkręci, że pogada z kimś.
Znaczy, bo on mi tak gadał wczoraj, no jak będzie special, to się, znaczy jak będzie Lukas, a to ten Ewald.
Jedzie coś. Nie.
Ta,
Słyszałem.
Od nas, od nas, od nas, od nas, od nas, od nas.
Od nas, od
Od nas.
I po prostu ten, jak będzie Lukas, to pogadamy. To
Siemano wszystkim.
Ale Marciu, bo ty teraz ogólnie gadasz z zastępcą, kurwa, szefa, prawą ręką, nie, czyli ze mną.
Słucham cię.
No tak, ja cię rozumiem, tylko wczoraj Lukas był na tej rozmowie, jak gadałem z Eduardo.
No.
Jak? Ja ci się nie gubię, mordo. Ja tylko mówię, jak jest, bo wczoraj gadałem z Eduardo i powiedziałem, że chcę. No, No bo Eduardo powiedział, że zapytaj się chłopaków, czy by chcieliście jeszcze jednego członka.
Że, no. A nie, co za Porsche?
Nie wiem.
To znaczy chyba.
What's up?
A, co mechanik tu robi?
O, cześć. O kurwa.
Kto wysłał GPS?
No, Eugeniusz, słuchaj, jebnąłbyś to Camacho?
No i
No to już wiadomo kto.
I Eduardo powiedział, że zapyta chłopaków, czy by chcieli jeszcze jednego członka, ale powiedział, że raczej nie, bo mamy tam w chuj dużo osób i w chuj dużo